Hej, cześć i czołem! Spotykamy się pod centrum handlowym w niedzielę niehandlową, żeby pokazać Wam trochę mitów na temat, jak rozłożyć bagaż w motocyklu i jaki to będzie miało wpływ na jego zachowanie podczas hamowania, slalomowania i kręcenia się w kółko bez sensu. Oglądajcie! Plan ataku jest następujący. Mamy dwanaście litrów wody. Raz, dwa, trzy. dwanaście razy dwa. <laughs> Dobra. Mamy dwadzieścia cztery półlitrowe butelki, co daje nam dwanaście litrów wody, które będziemy wkładać w różne miejsca i będziemy rozkładać masę nierówno albo równo i zobaczymy, jak motocykl będzie się zachowywał w czasie takich prostych prób gimnastycznych, które możecie spotkać na drodze, czyli ominięcie jakiejś przeszkody, wyhamowanie i zawrotka. Referencyjny przejazd bez butelek z wodą mamy już za sobą i możecie zobaczyć, jak motocykl się zachowuje. I do tego referencyjnego odcinka będziemy się odnosić. Mamy zaznaczone miejsca hamowania, wiemy, że mieścimy się w slalomie i wiemy, że jesteśmy w stanie wykonać kółko bez e, większego trudu i dojeżdżamy właściwie do żółtych pachołków no, bez problemu. No i teraz pochodzimy, przechodzimy do testu numer jeden, czyli wkładamy wodę do sakw najpierw. Sakw, sakiew, sakiewek, sakwojaży. Na każdym y, tobołku, który macie przypięty do motocykla, jest napisane, ile kilogramów może on przewozić. W przypadku tych sakiew to jest pięć kilo, czyli właśnie dokonaliśmy ich oficjalnie przeładowania o jeden kilogram. Także mamy jeden kilogram za dużo w stosunku do tego, co producent przewidział w przypadku tych sakw. I wrzucamy sobie to tak, tak po, po motocyklowemu, czyli byle jak. Większość znanych mi motocyklistów na polach namiotowych pakuje się właśnie w ten sposób. Kto skoczy po browca? Ja, ja, ja pojadę, ja mam sakwę, ja mam kufry, polecę po browca. No i się tak to kończy, że ten browiec potem jest nie do wypicia, bo jest spieniony albo w ogóle sakwa się urwała. Super mociaki latają. O, tu coś jest jakby trudniej.
Poradzimy sobie z tym problemem. I uwaga kolejna. Jeżeli macie możliwość spięcia tych sakw górą, tak jak w tym przypadku, hepco becker wpadł na genialny pomysł, dodał akcesoryjny pas, który można sobie wyregulować do szerokości własnej kanapy i nie należy go chować pod kanapą, ale on właśnie bardzo pomaga w tej sytuacji, kiedy mamy sakwy, które wiemy, że są mocno naładowane i nie złożą nam się nagle w dół, bo trzyma je nasza kanapka. Dobra, szykuję się do przejazdu z wodą w sakwach. Po przejechaniu naszego placu zabaw z wodą w sakwach rozłożoną równomiernie, moje wnioski są następujące. Jest to tylko dwanaście kilo, ale spowodowało, no powiedzmy, że znaczną odległość w różnicy hamowania na pusto i z dwunastoma kilogramami. Zaskakująco dużo, bo jak wsiadłem na motocykl, to wydawało mi się, że nie ma żadnej różnicy. I potem jak przejechałem na slalom, okazało się, że slalom wcale nie jest dużo trudniejszy. To, to sobie wszystko e, wisi gdzieś w tej centralnej masie motocykla, nie przemieszcza się za bardzo i moje obawy związane właśnie z tą siłą hamowania kompletnie zniknęły podczas manewrowania na naszym slalomie. To, co mnie zaskoczyło, to zaskoczyło mnie to, że jadąc w kółko, motocykl miałem wrażenie, że ma przyczepione coś, co jest niestabilne, że coś, co pływa, ta woda się przemieszczała pewnie w tych butelkach trochę i za każdym razem gdzieś to wszystko tak nie do końca dawało mi poczucie kontroli nad motocyklem, także to było dosyć mocne zaskoczenie dla mnie. Okej. To tu mamy sześć kilo, a tu mamy zero kilo. Pusto. Jaka była różnica, kiedy miałem sześć kilo po jednej stronie? W hamowaniu, co jest zaskakujące, jest dosyć geometrycznie. W sensie te, każdy kilogram w jakiś sposób przekłada się na odległość, jaką pokonuje podczas hamowania. To są bardzo małe zmiany, bardzo małe różnice, bardzo małe prędkości. Między innymi dlatego nie posługujemy się miarką i nie chcemy tego mierzyć, dlatego że każdy motocykl jest inny i każdy z Was będzie miał inne doświadczenia we własnym motocyklu. Gladius akurat jest tak stworzony, że dosyć mocno ma scentralizowaną masę, a jeżeli macie motocykl enduro lub macie motocykl adventure, on będzie bardzo wysoki i to zawieszenie będzie zupełnie inaczej pracowało, więc jakby nasza zabawa jest zupełnie poglądowa i chcemy wam tylko pokazać różnicę.
Przejazd w momencie, kiedy w jednej tylko sakwie było sześć kilo towaru, a w drugiej nie było nic, poza hamowaniem, to w czasie slalomu rzeczywiście nie było jakoś odczuwalnej dużej różnicy. Nawet bym powiedział, że czułem się tak, jakby niewiele było, niewiele się działo. Podczas kółka wymagało to przyzwyczajenia się do tego, że jedna część motocykla jest trochę cięższa, a druga mniej. I akurat w przypadku naszego kółka było to od zewnętrznej strony dosłownie, nie wiem, dwa okrążenia przyzwyczajenia i, i działa. I zrobiliśmy próbę, w której rozpędzając się na pierwszym i drugim biegu, albo pierwszym lub drugim biegu, starałem się znaleźć luz, nie zawsze się to udaje, Tomek uczy tego, także muszę iść do Tomka na lekcję i puszczałem kierownicę, jadąc sobie prosto. Okazuje się, że owszem, trzeba trochę balansować ciałem, ale to nie jest tragedia, to nie jest tak, że motocykl natychmiast chce się przewrócić albo zawrócić do domu w stronę cięższego kufra, więc tak, czuć tą różnicę, ale nie jest ona znacząca. I jakby informacja płynąca z tego prostego doświadczenia wynika, że warto się pakować rozsądnie, bo może się okazać, że w dalekiej trasie to będzie zupełnie inaczej. My się bawimy na prędkościach blisko zatrzymania, jesteśmy na, na prędkościach przeciążenia i może się okazać, że jeżeli jesteście miejskim riderem, ten film da Wam jakąś dodatkową wartość. Jeżeli nie, no to pamiętajcie, że na trasie motocykl zachowuje się zupełnie inaczej i będzie po prostu inaczej to wyglądało. Przychodzi ten moment, kiedy czas zapakować kufer centralny i wyluzować kufry boczne. I potrzebne do tego są kluczyki do kufra. To, że ja jestem z Pragi, to nie znaczy, że potrafię kufer bez kluczyka otworzyć. Znaczy, pewnie bym umiał, ale potem on by się już nigdy nie zamknął. I musiałbym mieć jakiś zestaw narzędzi do tego pewnie specjalistycznych. Uuu, kufer pusty, dobrze. Jest. Tadam, voila. Przydałby nam się jakiś kolor pachołeczka, czerwony na przykład. Możemy zgarnąć z, z wjazdu. No. Mam nadzieję, że potem będę mógł coś z tego wypić. Ha! Ciekawe spostrzeżenie na koniec. Muszę wam powiedzieć, że zapakowanie dwunastu kilogramów do kufra centralnego w niektórych przypadkach, w niektórych motocyklach, zależnie od stelaża i zależnie od kufra, również może przekroczyć masę dopuszczalną dla e, tego typu rozwiązań. E, wniosek jest następujący. Motocykl przeniósł swoją masę zdecydowanie wyżej, znaczy nie zdecydowanie, wyczuwalnie wyżej. Dla mnie motocykl e, troszkę jakby, jak to powiedzieć, łatwiej go było wytrącić z tej równowagi jadąc, kiedy jechał pionowo, w sensie tak mi się przynajmniej wydaje, natomiast trudniej go było kontrolować. A to, co się wydarzyło śmiesznego, to jest to, że przednie zawieszenie zaczęło pracować. E, Do tej pory w żadnym z tych ćwiczeń nie czułem utraty świadomości tego, co się dzieje z przednim kołem. A tutaj było tak, że ten motocykl zaczął po prostu, przód zaczął sobie żyć swoim życiem troszeczkę. Także mm, bardzo ciekawe doświadczenie. Jeżeli chodzi o siłę hamowania, no to jedno radosne hamowanie udało mi się wyjątkowo dobrze. Może zacząłem hamować wcześniej. Natomiast pozostałe konsekwentnie były dalej, więc ta przeło- przełożenie masy wyżej powoduje tylko tyle, że parę centymetrów zmienia się. To oczywiście to będzie pewnie w jakiś sposób rosło. Nie chcę powiedzieć, że logarytmicznie, ani wykładniczo, ale prawdopodobnie będzie rósł ten efekt hamowania, pogorszenia siły hamowania w zależności od tego, gdzie ta masa jest ułożona, bo rozmawiamy o tej samej masie. Jeżeli włożycie więcej, prawdopodobnie będzie gorzej. Jeżeli chodzi o slalom, to zatrzymanie, slalom z zatrzymaniem był dla mnie łatwiejszy, właśnie dlatego, że łatwiej było mi trzymać w pionie. Myślę, że to jest trochę jak z tym patykiem. Jakbyśmy wzięli bardzo długi patyk, to, to łatwo jest go kontrolować. Krótki patyk jest trudno utrzymać na ręku, tak żeby on stał, więc e, włożenie sobie masy wyżej powoduje to, że motocykl w pewnym sensie na małych prędkościach łatwiej jest utrzymać w pionie, utrzymać go stabilnie, nawet w takich prędkościach już przeważenia, takich już krytycznych. E, Trochę trudniej jest natomiast wyhamować i trochę trudniej jest mieć świadomość tego, co się dzieje na przednim kole wtedy, kiedy jedziemy troszeczkę szybciej. My tu oczywiście jechaliśmy bardzo powoli. No więc zakończenie naszego radosnego testu, który oczywiście ma wyłącznie poglądowe podejście, bo niczego nie mierzymy, niczego nie sprawdzamy. Mamy Gladiusa, który jest po prostu motocyklem utylitarnym, który można ubrać w kufry i bawić się w daleką turystykę. To jest to, żebyście świadomie pakowali swoje towary do kufrów i najcięższe rzeczy, te, które najwięcej będą ważyły, wkładajcie w miarę równomiernie do sakiew bocznych, a te najlżejsze i najbardziej potrzebne w czasie podróży typu przeciwdeszczówki i inne tam rzeczy możecie spokojnie chować sobie do kufra centralnego. Jeżeli macie jakieś pytanie, jeżeli macie jakieś uwagi, to my prawdopodobnie w tym roku już takiej ładnej pogody nie znajdziemy, więc te testy trzeba będzie przełożyć na przyszły sezon, ale zaczyna mi się podobać idea testowania rzeczy na żywo, więc mam nadzieję, że w przyszłym sezonie wymyślimy sobie metodę jakiegoś e, toru testowego i sprawdzenia może, jak niektóre motocykle się zachowują. No, w każdym razie, jeżeli macie, jeżeli macie pomysły dla nas na przyszły sezon, zachęcamy do wpisywania ich w komentarzach i pakujcie się bezpiecznie, umyjcie motocykle i dużo zdrowia i słodyczy. Do zobaczenia w tym filmie.